Dziś czwarta część rozważań o ludzkiej naturze. A więc kontynuujmy. Istnieje też kwestia wiary w życie, a tym samym w ludzi. Wiele depresji bowiem i traum powstaje z powodu braku wiary w ludzi. Świat staje się wtedy niebezpieczny i pełen zagrożeń. A ponieważ, jak naucza Biblia, wszystkich serca są popsute i niewiele jest w nich dobra, to jak można wierzyć w ludzi? Skoro cały świat zdąża prostą drogą do piekła, to jak można patrzeć pozytywnie na nasze relacje z małżonkami, czy naszymi dziećmi, czy rówieśnikami? Nie mówiąc już o znajomych z pracy, czy w ogóle o ludziach dla nas obcych. Jak można ufać sobie i innym, skoro wszyscy są potencjalnymi i bardzo prawdopodobnymi złymi ludźmi, którzy są zdolni do coraz gorszych zachowań? W takim rozumieniu spraw ostatnią enklawą dobra jest jedynie Kościół i oczywiście nie wszyscy w nim, bo na pewno nie ci nominalni, ale tylko nowonarodzeni, którzy ciągle walczą ze swoją złą naturą, aby nie popsuć tego, co zostało odrodzone. Jest to bardzo pesymistyczna wizja świata i stąd wynika cała apokaliptyczna przyszłość dla ludzkości. Jedynie prawdziwie wierzący mogą tego uniknąć, ale za cenę posłuszeństwa Bogu oraz ciągłego wyrzeczenia się wszelkich impulsów i podszeptów złej natury, którą mają również i nowonarodzeni wierzący, ale z nią ciągle walczą, by nie wzięła góry nad tą dobrą stroną ich człowieczeństwa. Widać więc, że niebo jest jedyną nadzieją na szczęście chrześcijan, którzy w takiej wizji ludzkiej natury nie znajdą go niestety na ziemi. Nie dziwi więc, że prawdziwi chrześcijanie separują się od społeczeństwa i trzymają się w małych grupach wierzących, pozwalając sobie jedynie tylko na niezbędne kontakty, czy to w pracy, czy w rodzinie. Jak mówi Biblia, są oni jak żagiew wyciągnięta z płonącego ogniska i wygaszona. Dla nich cały świat już płonie i dlatego ratują kogo jeszcze można. Stąd chrześcijanie na ogół są za zwiększeniem swojego społecznego bezpieczeństwa poprzez nadawanie coraz większych prawnych kar i restrykcji dla przestępców, z karą śmierci włącznie. Boją się oni bowiem i nie ufają ludziom, ani ich nowym sposobom resocjalizacji więźniów, uważając ich pobyt w więzieniu za społeczną odpłatę i karę za złe czyny. Dla chrześcijan świat jest zły, a będzie jeszcze gorszy. W ich oczach wyjściem jest jedynie nawrócenie się na ich religię, a jeśli tego ludzie nie zrobią, to należy chociaż zmuszać ich do jako takiego moralnego postępowania przez prawne sankcje, tak by utrzymać jakiś ład na ziemi i by wszyscy ludzie się nie pozabijali.
Oczywiście tak rozumują przede wszystkim ci prawdziwie wierzący, których życie wiąże się z ciągłym czytaniem Biblii pod kierunkiem ich kościelnych publikacji oraz cotygodniowych kazań. Zwykli tak zwani nominalni chrześcijanie, których na przykład w Kościele katolickim jest duża większość, myślą inaczej i ich poglądy będą bardziej przystępne życiu, bo nie oparte na Biblii, ale na tradycyjnym myśleniu ogólnoludzkim. Lecz czy chrześcijaństwo ma w tych sprawach rację i naprawdę świat jest zły? Czy nie jest to tak naprawdę zwiedzenie, które większość społeczeństwa na ziemi intuicyjnie odrzuca, wierząc jednak w ludzi i w życie? Czy nie jest tak, że najczęściej takiej nauce dają się zwieść ludzie słabi i niewierzący w siebie? Tacy, którzy nie radzą sobie w życiu i potrzebują, by ktoś się o nich zatroszczył? Czy kobiety nie uważa się za słabą płeć? A czy to nie one stanowią największą grupę ortodoksyjnych chrześcijan? I tak też właśnie jest. Kiedy trwoga, to do Boga. Ludzie mocni się nie trwożą i religijnej wiary nie potrzebują oraz o wiele rzadziej dają się zwieść ich ideologiom, bo ich myślenie i samostanowienie jest w dobrej kondycji. Więc czy nieprawdą jest, że religia to opium dla ludu? Ludzie są na ogół słabi, a ci mocni zawsze byli w mniejszości. Wykorzystywali to przez wieki ci, którzy chcieli rządzić tymi masami i tworzyli różne ideologie, które dawały oparcie ludziom, a w zamian wykorzystywano ich na różne sposoby dla własnych celów oczywiście, a nie dla dobra ludzi. Na tym kończę i zapraszam na część piątą i ostatnią. Dziękuję i do usłyszenia.